Kolejny. Nadania tytułu honorowego obywatela miasta Kędzierzyn-Koźle księciu Kraftowi zu Hohenlohe-Oehringen. Proszę bardzo, ja rozumiem, że to jest także wnioskowane, to jest wnioskowane przez prezydenta, a u nas i opiniowane, popierane przez Stowarzyszenie Sławięcickie i Radę Osiedla w Sławięcicach. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa chciał się wypowiedzieć, zabrać głos? Pan Adam Sadłowski, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, no chciałbym do tego rodu troszkę się odnieść. No, wydaje się inicjatywa słuszna, no ale wiadomo, no, historia nie zaczęła się po 45. Ja przypominam, że Ród Hohenlohe był właścicielem tych gruntów, ziem, Uja, Sławięcice, jeszcze kilka innych i no i nie ukrywajmy, odsprzedał ziemię pod obóz koncentracyjny w Sławięcicach, swoją prywatną własność. Nie wiem, czy świadomie wiedział, co tam będzie, czy nie będzie. Poza tym Rudolf Hess również był w zamku goszczony w posiadłościach Hohenlohe, tak więc no niech każdy z Państwa sam zadecyduje. No to jest potomek chyba, nie? 33 rocznik, to on był małym człowiekiem, może nieświadomym, no dlatego no ja będę przeciw, a Państwo niech zrobią, jak uważają. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan Telesfor Jankowski.
Ja mam trochę odmienne od kolegi tutaj zdanie, ponieważ po pierwsze, no trudno odpowiadać synowi za jakiekolwiek błędy, jeżeli był takowy błąd ojca. Nie wiem, czy właściciel ówczesny sprzedając wiedział o tym, że tam będzie obóz w Sławięcicach, a tak panowie, patrząc w przyszłość naszej Europy, kiedy mamy wspólnie razem coś robić, budować dla mieszkańców tego regionu świata, to takie wypominanie kilkadziesiąt lat po wojnie, ja rozumiem, pamięć nie powinna zaginąć, ale powinniśmy myśleć o tym, żeby iść razem w przyszłość i budować coś, prawda? A nie burzyć i wszczynać niesnaski. Ja będę głosował za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jeszcze chce? Pan Tadeusz Urbańczyk, proszę.
Proszę Państwa, ja miałem okazję właśnie spotkać się z księciem dwukrotnie. Raz gościł u mnie w Centrum Kształcenia Praktycznego z małżonką. Oczywiście podziwiali, że mamy takie wyposażenie. Drugi raz miałem okazję spotkać się z księciem i z małżonką również, ponieważ książę zaprosił starostę powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego i wtedy zostały podpisane porozumienia współpracy między powiatem partnerskim Hohenlohe i Kędzierzynem-Koźlem. Nawet miałem okazję <laughs> przygotować taki prezent dla starosty, mianowicie szachy zrobione z mosiądzu i z aluminium. Także jestem za i jak najbardziej powinniśmy rozwijać współpracę między powiatem, jak również miejscowością Oehringen, czyli gminy Kędzierzyn-Koźle z miejscowością Oehringen. Jestem jak najbardziej za.
Dziękuję. Pan Marek Niemiec. Proszę, panie Marku.
No, ja chciałem powiedzieć, że też jestem za tą propozycją, tym bardziej, że no, tutaj pan Adam Sadłowski mówi, że sprzedał ziemię pod obóz koncentracyjny, który był w Sławięcicach, ale mamy tu też pismo Zarządu Towarzystwa Przyjaciół Sławięcic, którzy popierają tę inicjatywę. Myślę, że to są mieszkańcy ze Sławięcic, którzy wiedzą na pewno, co robią i znają całą historię. Także jeżeli oni są za tym i oni popierają tę inicjatywę, ja myślę, że jest to jak najbardziej słuszne. Ja jestem za tym też. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Wojciech Jagiełło. Proszę bardzo.
Nie będę robił długiego wywodu, ale proszę Państwa, to jest taki moment, w którym w którym mieszkańcy naszego miasta mogą stać się, mieszkańcy, nasze miasto może stać się takim mostem, mostem łączącym przeszłość z przyszłością i z teraźniejszością. I nawet gdybyśmy spojrzeli historycznie na różne uwarunkowania, które związane były z działalnością, a przede wszystkim faszyzmu niemieckiego, to nie możemy tego upatrywać w przypadku tego honorowego obywatela, bo to są zupełnie dwie różne kwestie. No nie da się, żeby ojcowie odpowiadali, żeby synowie odpowiadali za grzechy swoich ojców, jeżeli takowe były, i nie da się budować mostu w oparciu o ewentualne grzechy. A to jest, myślę, dobry prognostyk na to, by taki honorowy obywatel no, wprowadził nas w troszeczkę szerszy krąg kulturowy europejski, bo często gdzieś tam, myślę, czasami ja w każdym razie coraz częściej spotykam się w naszym mieście z taką zaściankowością i poszukiwaniem takich konfliktów, które do niczego nie prowadzą, a trzeba iść inną drogą, moim zdaniem. Także fajna inicjatywa i nie wiem, co na to książę. <laughs> Ale może nie chce być wcale honorowym obywatelem naszego miasta. Czy ktoś się go zapytał?
No to myślę, że to już...
Bo to by było przykre, słuchajcie, gdybyśmy my nadali obywatelstwo, a książę powiedział, no nie mam czasu, proszę państwa, bardzo fajnie, cieszę się bardzo z góry, no to warto by było jednak rozeznać w każdym razie dyplomatycznie, czy postać przyjedzie w trakcie nadania tego.
No tak, ja sądzę, dziękuję bardzo, ja sądzę, że jeżeli prezydent występuje z wnioskiem i zwraca się do Rady Miasta o nadanie takiego tytułu danej osobie, no to ma dobre rozeznanie w tej kwestii. I tutaj poparcie ze strony lokalnego społeczeństwa także jest. Nawiązując do wypowiedzi tutaj państwa, które przed chwileczką padły, trzeba powiedzieć, chłopiec 12-letni, nawet gdyby poprzednicy źle postępowali, różnie to w życiu się układało i trudno nam to oceniać. To jednak jego postawa w okresie powojennym, mam nadzieję, że przez cały okres powojenny, a zwłaszcza w tym ostatnim okresie, kiedy wiele kontaktów z Polską miał i pomocy Polsce udzielał. No a zbiory, które posiada w muzeum, z tego wynika, że są bardzo cenne, może nawet i zasiliłyby czymś kiedyś, jakimś fragmentem nasze zbiory muzealne. Jeszcze tutaj widzę, zgłosił się pan Tadeusz Urbańczyk. Proszę bardzo.
Myślę, że książę będzie raczej zadowolony i będzie się cieszył, ponieważ od 2004 roku bardzo często, nie wiem, pięciokrotnie albo czterokrotnie był w Kędzierzynie-Koźlu i zapraszał również delegację z Kędzierzyna-Koźla do siebie i tam również starał się pokazać, że jest otwarte na współpracę i na pewno raczej myślę, że nie będzie zaskoczony, będzie zadowolony i będzie się cieszył z tego, że Rada Miasta uchwaliła,
No, jeżeli dojdzie do sfinalizowania tego.
podjęła taką uchwałę. O, dziękuję bardzo.
Tak. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jak popatrzymy na portrety naszych honorowych obywateli naszego miasta, to jest Holender, jest Polak wschodni, jest Ślązak tutejszy, bardzo propolskiej opcji, profesor Jonca, jest naukowiec lokalny i działacz przemysłowy też lokalny, także różnorodnie podchodzimy do tego. Przystąpimy do głosowania w sprawie pozytywnego zaopiniowania propozycji uchwały, która najważniejszy jej punkt brzmi: Rada Miasta Kędzierzyn-Koźle nadaje tytuł honorowy obywatel miasta Kędzierzyn-Koźle księciu Kraftowi zu Hohenlohe-Oehringen. Czyli kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem tej uchwały? Dziękuję bardzo. Czy jest ktoś przeciwny? Dziękuję. Jedna osoba. Czy się ktoś wstrzymał? Nikt. 2, 4, 6 było za. Tak. Dziękuję bardzo.